Spotkanie
Witamy wszystkich bardzo serdecznie na stadionie przy ulicy Słonecznej 1. I Eagles, i Lowlanders czekają na pierwsze zwycięstwo. Też jest trenerem pozycyjnym, bardzo ważne nazwisko w ekipy z Warszawy. Rafał Królewski złapany w drugim podaniem, ale to jest fumble. I czy to będzie przyłożenie? To nie jest przyłożenie z numerem 35. Piłkę złapał Patryk Źróbek, jedno właśnie z tych nowych nazwisk w ekipie Warsaw Eagles. Obok Jake'a Siemensa
defensywy ucieka
był Jędrzej, ale to Jake Siemens w akcji biegowej i to jest przyłożenie 6-0 Warsaw Eagles. Pierwsze przyłożenie w spotkaniu, wychodzą na prowadzenie.
w polu punktowym pierwszy
Próbował dwa razy biegiem Jędrzej Śmigielski, ale ostatecznie to Siemens.
piłką w polu punktowym za
Za chwilę będziemy mieli podwyższenie za punkt i to jest kopnięcie zablokowane.
Szanowni Państwo, tym razem będzie w stanie to zrobić.
Jeśli nie zagrają żadnego fake field goala, będzie to kopnięcie za trzy oczka. Czy będzie ono udane? Tym razem wydaje się, że jest ono udane.
I czy to będzie
Tak, sędziowie podnieśli dłonie do góry.
pokazują, że jest to udany field goal, ale nadal wielkie brawa dla Lowlanders Białystok.
Trzy oczka. I że Krzysztof Nosow u góry ekranu czeka tylko na to podanie.
7 yardów do
Grają czwartą próbę, czwarta próba 7 yardów i to jest dalekie podanie i to jest złapane podanie. Krzysztof Nosow melduje się z przyłożeniem.
Warsaw Eagles.
Kolejne 6 oczek po stronie Orłów. Stracili kolejne 6 oczek, ale mamy teraz akcję podwyższenie po tym przyłożeniu. Też jest udane, czyli finalnie ta ostatnia pewnie seria.
Jest snap, akcja podaniowa, dalekie podanie
Trzecia próba 7 yardów. Trzecia próba 7 yardów. Podanie do Krzysztofa Nosowa. Nie, to jest Mateusz Poneta. Zresztą nawet rozmawiał podobno przed tym spotkaniem z jednym z zawodników z Lowlanders. Wciąż ma tam sporo znajomych. A to Krzysztof Nosow złapał to podanie i złapał podanie na przyłożenie. Drugie przyłożenie Krzysztofa Nosowa w tym sezonie numer 3, a w tym meczu numer 2.
po raz drugi.
No i ta fizyczność też w tej szybkości, to nie idzie to do końca w parze.
Czy dodatkowe oczko zdobędą
Bardzo ciężko zatrzymać takiego zawodnika, jeżeli już się złapie, straci z nim kontakt. No w tej sytuacji było to zdecydowanie nie do zrobienia.
zaskoczyć gracze Warsaw Eagles? Tym razem akcja podaniowa. Ucieka
Jake Siemens tym razem środkiem przez bloki swoich guardów i centra i udało się wbić w pole punktowe.
Jake
Drugie przyłożenie Jake'a Siemensa w spotkaniu.
Siemens.
Dwie asysty do Krzysztofa Nosowa i dwa przyłożenia po akcjach biegowych.
Doszła do niego presja, ale
Jeszcze jeden z zawodników Eagles dobiegł.
Jest snap.
Filip Twardowski trafia między słupy.
I piłka między ząbkami bramki.
To jest kolejne udane podwyższenie.
To podwyższenie jest udane 30 do 0.
Warsaw Eagles prowadzą z Lowlanders Białystok już 30-0.
Drużyny gości. No, szanowni Państwo, nie.
Wciąż trzecia kwarta. To są te snapy takie, które mogą sprawić, że to zgranie będzie tylko lepsze w kolejnym spotkaniu Białostoczan.
Numer 1, 10 yardów do przejścia Lowlanders Białystok na przyłożenie. Jest Cameron Jowek.
Cameron Ewell w dalekim podaniu. I Rafał Królewski z przyłożeniem! Rafał Królewski wrócił. Rafał Królewski otwiera wynik dla gospodarzy.
Mamy
6 oczek po stronie Lowlanders. Mają wreszcie swoje punkty gospodarze.
przełożenie.
Nie było łatwo mu na pewno wrócić do sezonu.
Czy będą w stanie zainkasować Lowlanders?
Kopnięcie za oczko jest udane. I kopał, z tego co widziałem, też chyba Rafał Królewski. Może będziemy mieli szansę zobaczyć, który był to z zawodników. No więc pozmieniało się to troszkę. Mamy też oczywiście nowych importów.
Jest podanie na skrzydło.
A podanie w tej sytuacji złapał z numerem 11.
Wyrywa się
Numerem 11 Aleksander Donda i finalnie też nawet melduje się w polu punktowym.
numer 11.
Aleksander Donda, pierwsze przyłożenie w barwach Eagles.
Wbiega.
Być takim nowym otwarciem właśnie w okolicznościach, gdy jest ta przemiana pokoleniowa, ale to jest przechwyt! Przechwyt! I to nie jest przechwyt zakończony punktami, ale Eagles meldują się już bardzo blisko tych punktów. Wojciech Simka złapał podanie, jeśli chodzi o futbol amerykański.
Przejścia
Ale zgubiona piłka i to jest piłka złapana przez, jeśli dostrzegłem, Damiana Wesołowskiego.
ofensywy, tak jest! Lowlanders Białystok przejmuje.
Błąd tutaj w przekazaniu piłki.
Akcja podaniowa, jest podanie do Krzysztofa Czaplejewicza.
Kolejna akcja podaniowa do Krzysztofa Czaplejewicza. To jest pierwsza próba, to jest dużo więcej. Krzysztof Czaplejewicz biegnie przed siebie, ale to nie będzie przyłożenie, ale zdobył mnóstwo yardów.
Szanowni Państwo, po krótkiej przerwie wracamy do gry.
Lowlanders wciąż 7 oczek, ale blisko kolejnych punktów. Około 20 sekund do końca meczu.
Do niecałe 10 yardów postawienia.
I to jest przyłożenie Rafał Królewski.
Królewski, drugie
36 już do 13.
Szanowni Państwo, Rafał.
Rafał Królewski wraca. Rafał Królewski wraca, drugie przyłożenie w meczu. Jest trochę innym już typem zawodnika, ale mimo wszystko doskonale tutaj się odnajduje i te ścieżki też mu wychodzą, a podwyższenie też jest udane.
I to podwyższenie ląduje na koncie.
I to podwyższenie, tak, teraz to już widzimy wyraźnie, z numerem 86 wykonał Maksymilian Polcyn. 36-14.